Cześć! Jeżeli planujesz posadzić tuje w swoim ogrodzie i nie wiesz, jak je wyściółkować, czy tam położyć korę, czy kamyki, czy mogle, czy może położyć tam agrowłókninę, to pokażę Ci, jak wygląda agrowłóknina po paru latach, co się z nią dzieje i dzięki temu będziesz mógł podjąć decyzję, czy taki wydatek, taka inwestycja w ogóle ma sens. Więc zapraszam Ciebie tutaj. Mam obecnie 40 tuj, które miały w tamtym roku, 2 lata temu, 5 metrów wysokości, zostały ścięte na 3 metry i pokażę Wam, ile w ogóle jest przy tym pracy i no dzięki temu będziecie wiedzieli, co Was w przyszłości czeka, w zależności od tego, jaką decyzję podejmiecie.
Bułka z masłem.
Tui zostało nam 40, tak jak powiedziałem, było 50, chyba 54 tuje były, więc 14 wycięliśmy, bo tutaj mieszkamy od 4 lat. Ogród już był zagospodarowany. Nie patrzcie, że tutaj jest rozkopane, ale tak właśnie mnie naszło, żeby pokazać Wam, jak w ogóle tuja rośnie. Tutaj, zobaczcie, mamy tuję, która no, wydaje mi się, że została w pewnym stopniu przez nas zaniedbana, a być może to jest efekt tego, że już wcześniej coś takiego, że tak powiem, miało miejsce, ktoś na to zezwolił. Ona wygląda fajnie, to jest chyba tuja Brabant. Nie znam się na tych odmianach, więc wybaczcie mi. Ta jest jako jedna taka jaśniejsza, te listki są jasne, natomiast tamte listki są totalnie innego odcienia. I teraz, jeżeli nie będziecie dbali o tuję, no to ona tutaj zacznie Wam rosnąć. No i teraz mamy my z tym problem, dlatego że jeżeli chcielibyśmy sobie to, może ja z zewnątrz też pokażę, ona nie była przycinana systematycznie, no i widzicie, jest krzywa jak nie wiem co. Jeżeli byśmy chcieli tutaj coś przyciąć, to patrzcie, na przykład o to, widzicie, to jest jedna taka gałązka. Dobra, to może jednak byśmy mogli przyciąć, ale jakaś tam dziura zostaje. Natomiast o tu, o, kolejna, widzicie, rośnie, tak? Zamiast wszystko, że tak powiem, te gałązki, zamiast odchodzić od tej głównej, od tego głównego pnia, no to ona się tutaj tak porozrastała, te małe powychodziły na boki, no i teraz jeżeli chcielibyśmy tu zrobić z tym porządek, to niestety zostaną tutaj dziury, więc pierwsza rzecz, o którą trzeba dbać w przypadku tujek, to jest moim zdaniem, nie mam dużego doświadczenia, ale moim zdaniem dbanie o to, żeby tutaj na nic <clears throat> nie wyrastało. Przykładem takiej tujki jest na przykład tu. O. Też sobie wyrosła i to nie jest chyba jakaś tam, wiecie, jakieś odgałęzienie od tej głównej, tylko wychodzi prosto z ziemi. No i teraz jeżeli to chciałbym też zlikwidować, to patrzcie, zostanie mi tutaj po prostu dziura, więc co z tym zrobić teraz, to nie wiem. No po prostu zostawić. Dalej. Jak rośnie tuja?
Ta informacja może być też dla Was przydatna. Ona jest płytka. Jak wycinałem tuję, to najprościej z wycięciem tui było zrobić tak, że ją okopałem dookoła, tylko przy samym korzeniu, że tak powiem. Podcinałem takie grube, główne korzenie, których były ze 3-4. Uciąłem i wówczas mogłem całe drzewo sobie położyć, dzięki czemu te małe korzenie, które tam są, mi po prostu z ziemi samoistnie się poodrywały, więc nie róbcie czegoś takiego jak ja z pierwszymi tujami, że ją po prostu ściąłem, a potem bawiłem się bodajże godzinę, żeby wykopać ten korzeń, tylko najłatwiejszą opcją jest właśnie to, żeby ją obkopać naokoło, położyć, znaczy odciąć te główne, grube takie korzenie, one są naprawdę całkiem niezłe średnicy, i wtedy kładziecie potem, to żaden problem. Tuja rośnie płytko, około myślę, słuchajcie, 20-30 cm. I to widać tutaj, bo modernizujemy sobie ogród na wiosnę i patrzcie na to. Tutaj mamy warstwę już takiego piachu, natomiast tu jest jakieś 20 cm ziemi i to wszystko, oto, to są korzenie z tui. Czyli te tujki, które tutaj rosną, ta tuja, to jest wszystko w tych korzeniach. I cały trawnik, który tam mamy, on mniej więcej tak, no nie chcę skłamać, ale tak nawet do 2 metrów to po prostu są te takie drobne korzenie z tui i niektóre naprawdę ciągną się długo, więc miejcie na uwadze to, że jak będziecie sadzić tuje, to ten system korzeniowy jest płaski, ale jest rozległy bardzo, bardzo, że tak powiem. O, i tutaj te korzenie, jak widzicie, się kończą od tych tujek, prawdopodobnie są te korzenie. I przejdźmy sobie do tego tematu może głównego. Czym to tutaj wyłożyć? My mamy tu na razie bałagan, ale tutaj jak my się wprowadziliśmy, to było ładnie. Wszystko było przykryte agrowłókniną. Agrowłókninę pokażę Wam, tutaj mam jeszcze w jakimś stopniu widać, że ona jest. Okay. Ale ona przez nas nie była tutaj jakoś super ekstra czyszczona. Osoba, która to sprzedawała, ten dom, po prostu o ten ogród też bardzo dbała, miała chyba też firmę, która tutaj przyjeżdżała i to ogarniała, ale powiem Wam, jaki jest problem moim zdaniem tej całej agrowłókniny. Problem polega na tym, że inaczej, do plusów myślę, że Za plusy można uznać to, że te igliwie, jeżeli systematycznie sprzątane, no to jest spoko. Ok? To po prostu sobie to stąd zsuwamy i mamy czarno. I to ładnie wygląda. Wygląd mamy na plus. Z minusów mamy to, że jeżeli planujecie nawodnienie, zobaczcie, u mnie tutaj idzie linia kroplująca firmy Rainbird, ten taki dobry model, który ma faktycznie wydajność taką, jaką mamy na etykiecie, bo te takie chińskie linie czarne niestety nie mają wydajności bodajże 2 litrów czy coś koło tego, tylko z 2 razy mniej, ale to można zmierzyć i sobie to dostosować. To pokażę Wam nawodnienie, które tutaj było i wydaje mi się, że to jest te tańsze rozwiązanie. Widzicie linię kroplującą? Patrzcie. Po pierwsze, linia kroplująca jak idzie, to ona musi być też, jak kupujecie, to musi być podziemna, a nie naziemna. Tamta moja brązowa jest naziemna. Ta jest przyczepiona takimi metalowymi szpilkami, kawał druta po prostu wygięty. Ale co się z tą linią dzieje? Tu będzie dobry przykład. Nie wiem, ile ona czasu ma, te automatyczne nawodnienie, ale zobaczcie. Korzenie tej tujki tutaj po prostu, że tak powiem, pochłonęły. To sobie urwę, o, i patrzcie. Ona jest tutaj, w tym miejscu, ta linia kroplująca, przygniatana. I w momencie, gdy korzeń będzie się rozrastał, to Wam będzie blokował zaraz tą linię kroplującą do podlewania. Tu też, zobaczcie, tu jest aż wgięte. Nie będę dalej tego kopał. O, tutaj mamy tą linię. Ciężko to mi, wiecie, wyrwać w ogóle, ale jak tu załamię, to widzicie, z czym to się wiąże. Te korzenie po prostu tą linię pochłaniają. I to oczywiście też wszystko było przykryte tą agrowłókniną. I wszędzie ta linia kroplująca, ona nie miała takiej wydajności, bo ta linia wchodzi tam mniej więcej, no idzie tutaj na te powiedzmy 10 tujek i tam szła na pozostałe tujki. Więc jeżeli w połowie gdzieś była przyblokowana, no to już reszta nie była podlewana tak jak trzeba. Więc to są minusy takiego rozwiązania związanego z agrowłókniną. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o, słuchajcie, o to, czy te tujki będą żyły i będą się ładnie rozwijały? No, my jak tutaj się wprowadziliśmy te 4 lata temu, to one były ładne. Były ładnie równo przystrzyżone. Pamiętajcie, że tujki też wszystkie trzeba chyba z 2 razy na sezon. Dobrze jest je przyciąć.
Tu jest, widzicie? Może nie widzicie tego, ale nie, no widać, że ona po prostu wystaje, tak? Można zrobić taki prosty, ładny żywopłot, ale z tego, co gdzieś tam wyczytałem, to chyba nie należy dopuszczać do tego, żeby te, nie wiem, nasiona, te owoce tutaj się pojawiały, więc chyba jest teraz moment na tego przycięcie. Ja w temacie dbania o drzewa nie jestem specjalistą, więc na to nie patrzcie, ale właśnie chciałem wam powiedzieć tutaj o tym, po pierwsze, systemie korzeniowym, żebyście wzięli pod uwagę, że on się rozrasta po trawniku i jakbyście chcieli coś przekopać, tak jak ja tutaj kopię, to o te 1,5 metra tutaj tego trawnika to było, tam było mnóstwo korzeni. Ja to przesiałem, ta ziemia już leży 2 tygodnie, ona się ułożyła, na szczęście żadne chwasty mi tutaj nie wyrastają i będę na kanale za jakiś czas pokazywał serię o trawniku. Jak ona się pojawi, to pewnie gdzieś link tutaj wyskoczy i zamieszczę wam też informację w komentarzu. Zapraszam też do serii z rabatami, tymi grządkami podwyższonymi, które zbudowałem. Bardzo fajnie to wyszło i też pokazuję, jak to robiłem, więc możecie sobie to, że tak powiem, skopiować w swoich ogrodach. Więc tak, system korzeniowy to weźcie sobie pod uwagę, jeżeli macie zamiar, nie wiem, siać sobie tutaj gdzieś jakieś warzywa, owoce, no to za jakiś czas tu będzie dużo tych, znaczy owoce, warzywa albo zioła, no to w tej ziemi, no te korzenie z tych tujek się po prostu pojawią. I jeżeli chodzi o linię kroplującą, ja uważam osobiście, że po prostu, co w ogóle będę robił teraz, to jak widzicie tutaj oddzielam krawężnikiem, tu naprawiam, bo ten się pozapadał, ale ten krawężnik, o ten tutaj, ta kostka brukowa będzie szła wzdłuż tujek, tam tak samo będzie szła wzdłuż tujek i po prostu tej gliwie, które będzie opadało, ono sobie będzie tam leżało. Nam to nie przeszkadza, ono nabierze swojego, wiecie, takiego koloru, będziemy wyrywać tylko jakieś tam trawę, chwasty, które gdzieś tam przypadkiem zasiałem i to będzie sobie leżało. Nadmiar będziemy zgarniać, ale niech sobie te drzewka żyją w tym swoim tutaj, wiecie, świecie, ta mikro taka biologia, czy jak to tam się nazywa, niech ona sama się tutaj istnieje. Linia kroplująca, być może ona będzie po prostu tylko delikatnie przyczepiona do korzeni, czy do pni drzew i będzie wzdłuż tych pni sobie szła. I nie popełniajcie też tego błędu, który ja zrobiłem, czyli puściłem linię kroplującą, słuchajcie, linię, tutaj ona sobie idzie za tym, to nie o to mi chodzi, ale patrzcie, tutaj linia kroplująca Była puszczona na rośliny. I teraz za każdym razem, jak moja żona podlewała sobie rośliny tą linią kroplującą, to wszystkie tujki za każdym razem były podlewane. No i odwrotnie, jeżeli podlewałem tuje, <laughs> no to rośliny też były tutaj podlewane. Te rośliny tutaj dopiero coś wyrasta na wiosnę, a no nie można tak robić, ponieważ każda, jak wiecie, <laughs> roślina albo nie wiecie, potrzebuje innej dawki wody, inne parametry do podlewania tutaj będą, więc tutaj wykopałem, zmodyfikowałem, tu będzie kolejny prawdopodobnie sterownik do podlewania tylko ogrodu i tak to ogólnie będzie wyglądało, więc zapraszam Was do kolejnej serii. Powiem Wam, naprawdę szykuję fajną serię o tym, jak zasiać dobry trawnik, jak go dobrze nawozić i tutaj wierzę, że będzie taki miękki, piękny dywan z trawy. Mam specjalną mieszankę, mam specjalne nawozy i będziemy tutaj starali się Wam pokazać, jak to wszystko, znaczy ja będę się starał Wam pokazać, jak to wszystko będzie ładnie rosło. Seria z rabatami, to też do niej odsyłam. No i takie wnioski właśnie tutaj na koniec, jeżeli chodzi o tujki, Wam przedstawiam.